Polskie Stronnictwo Ludowe ma swoje korzenie blisko ludzi. Człowiek jest najważniejszy. Stąd też władze naczelne naszej partii, PSL-u, są z nami dzisiaj. To nie są ludzie oderwani od rzeczywistości, to nie są ludzie, którym problemy tu lokalnej społeczności, powiatu łomżyńskiego, gminy Piątnica, gminy Łomża czy gminy Śniadowo, jak tutaj wszystkie były podmioty wymieniane, nie są obce.
Oczywiście można by powiedzieć, że codziennie mamy możliwość oglądania wiadomości w różnego rodzaju telewizjach, tylko że pamiętajmy, że to są newsowe informacje, hasłowe. Natomiast na tego typu spotkania przychodzą osoby, które chcą się dowiedzieć czegoś więcej. Oczywiście, gdyby przyjechał tutaj za mnie poseł do Parlamentu Europejskiego, na przykład z PiS-u, pewnie by o kilku rzeczach, czy o perspektywie następnej budżetowej, czy o propozycjach zmian w rolnictwie mówiłby, nie mówię dużo inaczej, ale trochę inaczej, bo inaczej to ocenia, inaczej to widzi. Ja staram się naprawdę jak najmniej polityki, tylko jak czuję, jak odbieram te pewne rzeczy, w których uczestniczę dzisiaj w Brukseli, przekazywać na tego typu spotkaniach. Czasem kończę to spotkanie tym, że pewnie przyjadę do Was po raz kolejny, bo nie naobiecywałem takich rzeczy, które nie pozwolą mi wrócić. I tak jest od 20 lat, w zasadzie od 20 lat, kiedy wszedłem w politykę.
Tutaj jest jeszcze taki element jak spotkania koleżeńskie po oficjalnych spotkaniach, gdzie były wręczane oczywiście medale, odznaczenia czy legitymacje dla nowych członków. Te właśnie spotkania bliskie, uściśnięcie dłoni, wymiana poglądów, również podzielenia się swoimi uwagami, swoimi spostrzeżeniami, przede wszystkim problemami, tymi, którymi dzisiaj my żyjemy, przenieść się do Warszawy, przenieść się do Brukseli, to ma właśnie ten wymiar ponadregionalny, ponadpartyjny.
Na dzisiejszym spotkaniu wskazałem kilka obszarów, bardzo w mojej ocenie ważnych z punktu widzenia sytuacji społecznej, chociażby służbę zdrowia, no bo reformujemy ją, od 20 lat tak naprawdę ją próbujemy naprawić. No a sytuacja jest nadal bardzo trudna i co chwilę uzyskujemy informację, że na przykład jakiś szpital onkologiczny musi zamknąć i przestać realizować procedury. No mnie to się nie mieści w głowie, że coś takiego jest możliwe, bo ja rozumiem, że to nie jest budżet worek bez dna i trzeba z tymi pieniędzmi się liczyć, ale są pewne, że tak powiem, szpitale czy oddziały, te, które zajmują się na przykład sprawami chorób nowotworowych, gdzie nie może brakować procedur, bo jeżeli ktoś na procedury, na radioterapię czy na chemioterapię, no bo jeżeli tam już ktoś jest skierowany, no to przecież nie poszedł tam dla przyjemności, dlatego żeby ratować życie. No więc ten system nie funkcjonuje, jakbyśmy chcieli. Dlatego mówiłem, że mamy 3 lata na to, żeby nie tyle naprawić, no bo ja w cuda nie wierzę, ale żeby Pokazać, że ten system zaczyna stać na nogach i zaczynamy porządkować rzeczywiście ten obszar. Olbrzymie wyzwanie dla ministra Arłukowicza, ale tym samym dla całego rządu i choć my nie mamy ministra zdrowia z naszej rekomendacji, no to jednak jak jesteśmy w koalicyjnym rządzie. Widzieliśmy się w Brukseli, z tego co słyszę, bardzo miło. Prezes, kończynkę na szczęście.
Przepraszam, to trochę potrwa. Bo trochę potrwa.
Jesteśmy spółką samorządu województwa podlaskiego. To między innymi właśnie dzięki przewodniczącemu panu wojewodzie Mieczysławowi Bagińskiemu, jak również panom marszałkom tutaj Walentemu Koryckiemu czy Mieczysławowi Baszko, którzy właśnie reprezentują te władze samorządu szczebla wojewódzkiego z ramienia PSL-u, to dzięki im, ich zabiegom te 5 spółek PKS Łomża, Białystok, Suwałki czy Zambrów Siemiatycze zostały przejęte przez zarząd czy przez województwo podlaskie. Dzięki ich działaniom doszło do komunalizacji. W przeciwnym razie dzisiaj być może nie mówilibyśmy już o wielu spółkach z naszej branży, gdzie wiadomo kryzys dotyczy przede wszystkim niestabilne ceny paliw, gdzie wyludnianie się, to co mówił pan europoseł prezes Jarosław Kalinowski, coraz mniej jest nas tu w regionie, nie tylko z powodu tego, że wyjeżdżamy za pracą, za chlebem, ale przede wszystkim również to, że nas się mniej rodzi. I więc te problemy, a więc polityka społeczna, a więc polityka gospodarcza się zazębia. Bo proszę zwrócić uwagę, że dobre decyzje społeczne spowodują, że młodzi Polacy, młodzi mieszkańcy ziemi łomżyńskiej zostaną tu, w Łomży, w regionie.
To jest problem ogólnoeuropejski, praca dla młodych ludzi. Choć w Polsce mamy bezrobocie średnio licząc na poziomie 13%, to wśród młodzieży to jest drugie tyle, to jest 26%. My kiedyś przy wsparciu Centrum Smitha proponowaliśmy taki alternatywny sposób i ubezpieczenia, i opodatkowania łącznie. Chodziło o bardzo radykalne obniżenie kosztów pracy. Ja z perspektywy swojego doświadczenia i tych kolejnych zmian w systemie ubezpieczeniowym w Polsce, no wiem, że nie da się od tak z dnia na dzień, gdybyśmy nawet chcieli zastąpić tych systemów. To jest bardzo skomplikowane, ale ja uważam, że powinniśmy zaproponować młodemu pokoleniu, tym ludziom, którzy kończą szkoły, kończą studia, jakiś system, który wzmacniał ich konkurencyjność na rynku pracy. Jeżeli by się to udało zrobić, no to myślę, że zrobilibyśmy coś naprawdę dobrego. To nie jest od tak rzucony sobie pomysł, bo tak jak mówiłem, myśmy o tego typu propozycjach już 8 lat temu dyskutowali. W tej chwili chcemy również wrócić do analiz nad takim alternatywnym systemem podatkowo-ubezpieczeniowym dla młodych ludzi, dla młodego pokolenia. To jest naprawdę jedna z kluczowych kwestii w Polsce, polskiej gospodarki, rynku pracy, no i przyszłości młodych, a jak młodych, to i nasze.
Mam Pewne prawo do oglądu tego, co się dzieje i oceny z perspektywy swego stażu czy doświadczenia życiowego. Uważam, że jednak w dobrą stronę zmierzamy. Wiele dowodów potwierdza, że nasz program zyskuje coraz szerszą akceptację. Jeżeli prześledzimy, dokonamy analizy wyników wyborów, stale mamy tendencję wzrostową. A najważniejsze, że szeregi organizacji stale są zasilane przez ludzi nowych grup zawodowych i ludzi młodych. Chociażby to, co dzisiaj widzieliśmy i w dyskusji, i w uroczystym wręczeniu legitymacji. Przybywa nas. A jeśli przybywa nas, to i bogatsza może być debata nad kształtem państwa, nad charakterem reform. I to jest chyba bogactwo Polskiego Stronnictwa Ludowego, że tu można dyskutować.
I oczekiwaliśmy na to, że jak przystąpimy do Unii, w samorządach będzie lepiej. A tak naprawdę ja wspominam z sentymentem czasy, kiedy to jeszcze obok mnie sąsiad był wojewodą, zawsze te pieniądze dla samorządów były po prostu. Agencja kiedyś miała na wodociągi, na inne inwestycje. Jak się nie zabrakło w agencji, zawsze do wojewody można było iść, dostać jakąś tam nadwyżkę z budżetu wojewody. Dzisiaj tragedia jest w samorządach. Dlaczego tak się dzieje po prostu?
W tym miejscu rozmawialiśmy ostatniego sierpnia. Można by sobie pozwolić na taki żart, chociaż trochę niebezpieczny. Janusz Piechociński wtedy przyjechał na nasz jubileusz 50-lecia. Kolega Waldemar nie przyjechał. Umówmy się, że sprawy strategiczne w Polskim Stronnictwie Ludowym rozstrzygają się na tej sali w Piątnicy, nie na kongresie.
Prezes Janusz Piechociński, po pierwsze powiem, że to nie jest to takie zaskoczenie dla nas, dla działaczy stronnictwa. W kampanii tej przedkongresowej kolega Piechociński jako kontrkandydat był bardzo ciepło przyjmowany. Jego propozycje, jego wizja stronnictwa, sposobu działania, no po prostu była bardzo dobrze oceniana. Poza tym no, pamiętajmy, że kadencyjność ktoś wymyślił nie przypadkiem. Zawsze jak przychodzi nowa osoba, to nowe pomysły i jakiś większy zapał wręcz do pracy. Swoje zalety miał Waldemar Pawlak i wady, swoje zalety ma Janusz Piechociński i wady, każdy ma zalety i wady. Ale myślę, że jest jakiś taki powiew świeżości, nowe pomysły, nowe propozycje. Jeżeli to się połączy z kilkoma projektami takimi typowo gospodarczymi, społecznymi, no to myślę, że mamy szansę uzyskać ten cel, a ten cel to jest na stałe wejść w dwucyfrowy wynik po najbliższych wyborach.